Na kępińskim rynku w niedzielę odbył się piknik rodzinny Mamo, tato, mam talent. Organizatorami wydarzenia był Urząd Miasta i Gminy Kępno oraz Kępiński Ośrodek Kultury. Pogoda dopisała, dopisały też atrakcje dla dzieci. Imprezę rozpoczął program artystyczny Bajkolandia. Publiczność mogła podziwiać występy wokalistów ze studia piosenki Kępińskiego Ośrodka Kultury, a także pokazy taneczne studia tańca retro. Kolejnym punktem programu był występ przedszkolaków z kępińskich przedszkoli, a także występy taneczno-wokalne młodzieży z gimnazjum numer jeden. Wszystkie maluchy zabawiała ciotka Karolcia, która zapraszała dzieci do swojego ogrodu zabaw. Tam każde chętne dziecko otrzymało balonika z modeliny, a także mogła umalować twarz. Ciotka Karolcia przygotowała dla dzieci mnóstwo zabaw i konkursów z nagrodami. Dodatkowo najmłodsi mogli pozjeżdżać na dmuchanych zamkach, uczestniczyć w pokazie megabaniek mydlanych, czy też zaprzyjaźnić się z czarodziejem. Spektakl teatralny Legenda o Złotej Kaczce przygotowali aktorzy teatru imienia Bogusławskiego w Kaliszu. Wspaniała atmosfera towarzyszyła całym rodzinom, które w niedzielne popołudnie odwiedziły kępiński rynek, aby wziąć udział w tym wyjątkowym Dniu Dziecka przygotowanym przez kępiński samorząd.
Tym razem jednostka samorządu kępińskiego, jaką jest Kępiński Ośrodek Kultury, we współpracy z Urzędem Miasta przygotował atrakcje dla dzieci, dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta, naszej gminy, którzy, jak widzimy, tłumnie przybyli tutaj z rodzicami, aby bawić się, uczestniczyć w różnego rodzaju wydarzeniach rekreacyjnych, sportowych, zabawach, grach, konkursach zorganizowanych dla naszych najmłodszych pociech.
To jednak dopiero początek imprez na kępińskim rynku.